Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Wiecie zapewne, że producentów lampek na rynku jest coraz więcej. Coraz więcej ludzi również interesuje się akwarystyką, coraz więcej ludzi interesuje się akwarystyką roślinną i w związku z tym lampkami. Lampy LEDowe są coraz bardziej popularne. Niestety niektóre po prostu zżerają tyle prądu, że, że szok. I tutaj na przykład mogę po- powiedzieć właśnie o tej swojej lampce Hihirosa. Niby jest fajna, niby świetnie świeci rośliny, niby bąbelkują, wszystko ok, cacy. E, Ale kurde, no czterdzieści trzy waty prawie na czterdzieści pięć litrów, no to trochę dużo, nie? E, Moim zdaniem jakbym miał dobrą e, lampę na świetlówkach, to chyba bym lepiej oświetlił taki baniaczek niż zwykłymi białymi diodami. Bo tu przecież nie chodzi głównie o e, moc, tu chodzi przede wszystkim o barwę światła, która jest potrzebna naszym roślinom, prawda? I tu mnie zaciekawił już jakiś czas temu. Jest, jest właśnie kilka osób, które, które robi lampki i część z nich po prostu robi lampki naprawdę bardzo interesujące pod względem właśnie światła, które mnie najbardziej interesuje. I doboru właśnie kolorystyki. Wiecie, że zapewne, że część nowoczesnych lampek, chociażby Hihiros czy, czy Ada, czy jeszcze tam innych, została zrobiona na diodach R G B. I tam są kolory przeróżne. Tam jest i zielony, i niebieski, i czerwony, i biały, i e, żółty. I to przynajmniej tak jest odbierane to przez oko ludzkie. E, oczywiście co do barwy, temperatury można by się już inaczej wypowiadać, bo ja tam, ja na przykład takich beleczek nie miałem, nie testowałem. Bardzo mnie korciło, ale nie miałem kasy do tej pory, no i nie mam dalej, żeby kupić taką lampkę. Lampkę Hihiros, którą mam, czyli tą A sześćset jeden, kupiłem za dwieście czterdzieści dziewięć złotych w jakiejś tam super ofercie, czyli ona była o połowę tańsza niż normalnie. I to mnie skusiło, żeby postawić właśnie sobie tego, tego H T H, tutaj tą czterdziestkę piątkę. Tylko że tak, lampka, nie, nie mogę powiedzieć specjalnie aż tak złego słowa na nią. Jest, jest ok, ładnie świeci, rośliny nieźle rosną, więc, więc nie mogę źle, źle powiedzieć o niej, ale grzeje się potwornie. To było pierwsze pytanie kolegi, który do mnie napisał swojego czasu, tak z miesiąc temu. Jaką temperaturę ma ta lampka? Druga, ile diod, jakie diody? Tam jest, z tego co pamiętam, siedemdziesiąt dwie diody, e, chyba półwatowe. E, I oczywiście są wszystkie białe. E, działa nieźle, oczywiście. Nowsze lampki, sporo droższe, e, które mają właśnie te diody R G B, pobierają dużo mniej prądu. To też mnie zaciekawiło. E, a zupełnie inaczej się rośliny wybarwiają. I tutaj kolega mnie zapytał, e, czy ja jestem zainteresowany, bo on robi teraz takie e, do testów na próbę lampki właśnie z diodami R G B. Tam są również diody White Full Spectrum i diody trzy, czterysta trzy i pół tysiąca kelwinów i te sześć i pół bodajże. No ale najciekawsze są właśnie te diody R G B, które możesz sobie ustawiać dowolnie, kolor jaki chcesz, czas świecenia, świt, zmierzch i tak dalej, i tak dalej. Czyli de facto dobierasz sobie do baniaczka odpowiednie światło dla twoich roślin. Ja mówię, kurczę, no fantastyczna sprawa. Bardzo mi się marzyła właśnie ta, ta lampka Hihirosa, bo jeszcze była w takiej cenie, powiedzmy, że może i osiągalnej dla mnie, aczkolwiek ostatnio komputer mi się um, chyba z komputerem Mozarta razem zgadał, bo odmawia mi kompletnie posłuszeństwa. W każdym razie dostałem do testów lampkę od Tomka Lęgi. Ci, którzy śledzą ten nasz ryneczek akwarystyczny, zapewne znają już firmę Toma L E D. I ta lampka wylądowała u mnie na czterdziestce piątce. No, myślę, że już będzie przeszło tydzień temu. Eee, czy jest już czas, żeby się wypowiadać o tej lampce? Powiem Wam wstępne wrażenie. Po pierwsze, pierwsza rzecz, zamknij się. Ciągle mi się jakieś powiadomienia włączają, przepraszam Was. Eee, po pierwsze, pierwsze moje wrażenie było takie, że światło jest zdecydowanie dużo mniej niż w tej lampce Hihirosa. I to od razu do Tomka napisałem. No on mówi, słuchaj, po pierwsze, samo to, zobacz ile ta lampa zżera prądu, a tamta. Po drugie, czy tam masz diody kolorowe?
No nie. No tam są właśnie y, same białe. Ilość tych diod jest zdecydowanie większa, prawda? Tutaj jest lampka zrobiona właśnie, y, oczywiście jest większość diod białych, ale są te diody pomieszane, czyli y, po brzegach są diody y, Epistara jednowatowe sześć i pół tysiąca kelwinów, z tego co pamiętam. Po środku są trzy czterysta, trzy pięćset tysiąca Kelwina, jednowatowe Epistar. Wszystkie te diody świecą w około, z tego co pamiętam, sto dwadzieścia um, lumenów dają. Sprawdźcie sobie w opisie filmu, bo ja wszystko mówię z pamięci, także mogę coś tam palnąć, nie daj Boże. Co tam jeszcze? No i są te diody właśnie pięć diod R G B, które sobie możemy sto-, dowolnie sterować. To jest pięć diod, ale tak naprawdę to właściwie każda z tych diod składa się z trzech małych diod osobnych, prawda? E, gdzie dowolnie możemy sobie to światło regulować, czyli jest tam światło zielone, światło niebieskie i światło czerwone. Ja sobie ustawiłem mniej więcej tak, że przez, no to się w ciągu dnia zmienia. W każdym razie mam opcję świtu i mam funkcję zmierzchu i to jest kapitalna sprawa, naprawdę polecam wam bajer taki, że, że hej. Oczywiście to nie jest potrzebne kompletnie, ale uważam, że to jest bardzo fajny, fajny efekt i na pewno nie, nie jest taki szokowy dla roślin i ryb. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Ja sobie ustawiłem te diody R G B w ten sposób, że światła zielonego podaje około piętnaście procent tylko. Światła niebieskiego trzydzieści pięć procent maksymalnie, z tego co pamiętam, i sześćdziesiąt pięć procent światła czerwonego. Dioda środkowa świeci cały czas na czerwono, tak żeby tego światła czerwonego oczywiście było jak najwięcej. No i te dwie diody White Full Spectrum, o których już chyba wcześniej mówiłem. I tak to widać. Zresztą zobaczycie zbiorniczek z bliska. Ja teraz czasu specjalnie nie mam, wpadłem tylko na chwilę, żeby się z wami podzielić tą refleksją i z pierwszymi spostrzeżeniami. Nie mam czasu nawet na walkę z glonami, które się pojawiły w czterdziestce piątce. Tak, Tramal wreszcie ma glony. Ci, którzy chcą, mogą wreszcie zacierać ręce. Ja zaraz wam pokażę.
Co jeszcze? Lampa się nie grzeje w ogóle. Jest po prostu zimna. Co jest no, arcyciekawe w porównaniu z tą lampą Hihirosa, która jest piękna niby i wspaniała, ale grzeje się, że można na niej jajko usmażyć. To ta, ta po prostu jest zimna, więc żywotność diod na pewno będzie dużo, dużo dłuższa. Dobra, ja wam nie będę, wie, wiecie co, ściemniał. Ja przez pół roku postaram się testować tą lampkę i powiem wam wreszcie, czy się, e, czy to jest dobry zakup, czy nie, czy, czy warto taką lampkę mieć, czy nie i tak dalej, i tak dalej, bo wreszcie będę mógł coś takiego przetestować. W każdym razie do porównania mam kilka beleczek. Jak wiecie, już kilka belek testowałem przeróżnych, między innymi e, belkę od Emiego. E, I belkę od Emiego pierwszy raz, znaczy w tej chwili mogę powiedzieć, że żałuję, że chłopakowi nie zaufałem. Słuchajcie, e, naprawdę, chłopacy się znają na tym, co robią. Tomek Lęga też zdecydowanie mi doradzał, rozmawialiśmy o tym świetle, ja mówiłem swoje, e, swoje za i przeciw, swoje spostrzeżenia. On mówił, zaufaj mi, zobaczysz, jaką belkę ci zrobię i e, przetestujesz, jak będziesz chciał, to sobie e, ją kupisz, jak nie, to po prostu mi ją zwrócisz. E, dobra, będziemy testować, zobaczymy. E, w każdym razie, w każdym razie dość smęcenia. Pokażę wam z bliska. Mógłbym zrobić jakieś, wiecie co, ten unboxing czy coś w tym stylu, ale, ale po prostu nie mam czasu. Mój kolega kochany z pracy stwierdził, że ma dosyć smęcenia szefa i on odchodzi w środku sezonu, więc eh, tyle z wolnego tramala. Popatrzcie, jak to wygląda. Światło widziane przez nas zapewne będzie fioletowe, prawda? Oprócz tej czerwonej w środku, ponieważ właśnie w tej chwili chyba świecą na full, o tej porze powinny świecić, znaczy na full, czyli piętnaście procent zielony, trzydzieści pięć procent niebieski i sześćdziesiąt pięć procent czerwony. I wychodzi po prostu taki kolor światła. Oczywiście możecie sobie to dowolnie zmieniać. U mnie ta lampa jest mniej więcej tydzień czasu. Wczoraj zrobiłem przycinkę i to zdrową, i to zresztą widać. Akwarium po przycince nie wygląda za ładnie. Sami zresztą wiecie, ale popatrzcie. Nie wiem już, co robić. Przede wszystkim dlatego, że nie mam czasu, nie robię systematycznie, przestałem robić systematycznie podmiany. Wykosiłem prawie cały trawnik, nie dlatego, że był kompletnie zarośnięty glonami. Był trochę, był, popatrzcie, bo są, widać jak to wygląda, prawda? Były takie, no nie wszystko ściąłem, ale głównie też dlatego, że tutaj popatrzcie, była piękna kryptokoryna, którą bardzo lubię. E, i zostało z niej właściwie tylko tyle, chciałem ją odsłonić. Zobaczymy. No, myślę, że za tydzień, dwa i tak to odrośnie, więc tak to wygląda w moim baniaczku. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć z nowości? Widzicie to? To cudo tutaj z tyłu? To, co wystaje z wody, to jest mangrowiec. Kupiłem sobie mangrowce i między innymi w czterdziestce piątce jest i w dwusetce. Jedno nasiono gdzieś mi wcięło. Nie wiem, gdzie je wsadziłem, a nie mam. Jest w dwudziestce piątce, więc w dwudziestce piątce jest jedno nasiono i tutaj jest drugie. Popatrzcie w ogóle, jak Tramal dba o akwaria. Ile ma czasu. Widzicie, jak tutaj pająk sobie jaką siatkę utkał? Rośliny wyłażą z baniaka. Anubiasy sobie kwitną. Tak wygląda kompletnie zaniedbany zbiornik dwusetka Tramala, do której e, chyba od miesiąca albo i więcej, e, w której od miesiąca lub więcej nie grzebałem. Dobra. Słuchajcie, jak macie jakieś pytania, spostrzeżenia i tak dalej, albo podpowiedzi, jak z tym y, krasnorostem walczyć. Wiem, że powinienem robić podmiany, że powinienem przycinać częściej i tak dalej, i tak dalej, ale po prostu nie mam czasu. Nawet, y, nawet to nawożenie ostatnio zapominam nieraz i, i pewnie tam jest chaos totalny z, z nawożeniem. Więc no niestety przy podawaniu C O dwa i mocnym świetle takie są efekty. E, tyle. No co wam będę gadał więcej. Ehm, cześć.